Witajcie ludzie z powrotem przy Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Jesteśmy w pierdlu, tak ludzie. Ostatnio trafiliśmy do drugiego rozdziału i jesteśmy teraz w więzieniu. Mikul nas tutaj oszukał i wpakował nas tutaj, że niby jesteśmy jakimś tam bluźniercą, oszustem i że sfałszowaliśmy glejt albo go ukradliśmy. No oczywiście zabiliśmy em, wielebnego, ale to moim zdaniem nie jest przestępstwo. Em, ostatnio widzieliśmy, jak ten koleś chciał się z nami bić, ale wygląda na to, że mu się odechciało.
A co to?
Poza tym widzieliśmy, że magister był tutaj w więzieniu, ale został wykupiony, została za niego wpłacona kaucja i magister został, jakby to powiedzieć, um, uwolniony i mieliśmy też taką krótką pogawędkę.
Pięści mnie świerzbią.
Może widzicie, tam um, jest taka druga krata, taka osobna cela. Tam był właśnie magister i teraz powinni chyba nas tam, nas tam wpakować, bo my jesteśmy akurat tym tutaj najniebezpieczniejszym kolesiem. Chociaż nawet bez mieczy, może moglibyśmy zabić tutaj wszystkich. Ale obojętnie, musimy się jakoś stąd wydostać i dorwać magistra, skoro już jest w Wyzimie. Ym... No i cóż, Elfi Skazaniec. Wiem, że z Elfim Skazańcem możemy sobie pograć dla zabicia czasu, więc spróbmy to.
Jutro mój wielki dzień.
Co tu robisz, elfie?
Cieszę się ostatnimi chwilami życia, przynajmniej się staram. Jutro mają mnie powiesić. Miałbym do ciebie prośbę.
Słucham.
Zagrajmy w kości. Siemko pozwolił mi je zatrzymać. Ta gra zawsze sprawiała mi dużo radości. Jeśli nie masz własnych, pożyczę ci moje.
Mam własne, mam jeszcze dwa opakowania, kurde, kości. Dostałem jeszcze kolejne pudełko z kośćmi, what the fuck, jeszcze jedno. E, a no, a nie, no, teraz będziemy mieli trzy, kurde, to będzie teraz spam tych pudełek, bo przecież nie mamy tutaj chyba żadnych, obojętnie. Dziwi mnie tylko, skąd mamy teraz kasę, chyba nam wszystko zabrali, a dajmy tutaj. On i tak nie potrzebuje kasy, więc możemy dać tutaj trochę. I tak niedługo umiera. Hmm. Trójeczka. Wygląda na to, że mamy lepiej jak na razie, jesteśmy spoko. Podrzucę te dwie kości, które nie mają pary, może trafię jeszcze kolejne dwójeczki. I jeszcze jedna dwójeczka. Chyba wygrałem, chyba że on teraz będzie miał cztery trójeczki. Muzyczka jest świetna. Patrzcie tutaj też ten design tutaj w tym, znaczy się layout, kurde. Tło z tymi kamieniami w więzieniu i tak dalej. Nawet ładnie wygląda. <laughs> A poza tym to ja zawsze... Ta, pod, podnieść stawkę. Zawsze lubiłem tutaj um, właśnie ten, jakby to powiedzieć, ten bret, na którym tutaj gramy, z tym obrazem i tak dalej. Fajnie to wygląda ogólnie. Co my tutaj mamy? To jak na razie... E, raz, dwa, trzy... Nie no, dobra, rzucamy wszystkimi. Oprócz szósteczką. Bo po co nie? Uuu, dostaliśmy dwie piąteczki. Nie wiem, czy tam nam pomoże, chyba nie. Dałbym mu wygrać, bo przecież to jego ostatni... Jego ostatni... Um, jego ostatnia gra w życiu, prawda? Niech cieszy się wygraną, ale nie wiem, czy gra zadecyduje inaczej. A, trzy jedyneczki i dwie, jedna, dwie piąteczki. Ciekawa sprawa.
Nie chcę nic um, zmieniać. Nie. Nie potrzebuję. Przeciwnik myśli. No co ty nie powiesz? Przeciwnik potrafi myśleć. Wygrałeś, no szkoda, dostałem czternaście orenów.
Szubrawcy, król jest dla was łaskawy. W kanałach zalęgła się bestia. Kto pokona kuroliszka, ten zostanie ułaskawiony i odejdzie wolny.
A co z połową królestwa i ręką królewny?
Bardzo śmieszne. Ty, Wiedźminie, lepiej uważaj, bo na dowcipy polityczne też mamy paragraf.
Zabiję potwora.
Cieszy mnie twój zapał, ale mam też drugiego chętnego.
Kogo mam przekonać, że jestem lepszym kandydatem?
Niby kogo?
Tamten w kącie twierdzi, że zatłucze kuroliszka gołymi pięściami.
Który to?
A!
Ten goryl?
Ten osiłek? Wolne żarty.
Sprawiedliwość, Wiedźminie, jest ślepa i czuwa również nad idiotami. W moim pierdlu wszyscy mają równe prawa. Walczcie. Kto wygra, pójdzie zabić kuroliszka.
Bułka z masłem.
Nowy wpis w dzienniku. Vincent Miles. Wielka ucieczka, musimy co? Pobijemy się teraz tym osiłkiem. Dobra, uratuję ci życie, gnoju.
No chodź tu. Obiję ci ryja, zejdę, zatłuc jaszczura i będę wolny.
Zaczynajmy.
Jakiego jaszczura, nawet nie wiesz, gdzie się pchasz, idioto. Kto cię chował? Twoja babcia naprawdę nie potrafiła ci wytłumaczyć, czym jest kuroliszek? On myśli pewnie, że to jakaś, jakaś przerośnięta, jak, jakiś przerośnięty szczur i, i tak dalej.
Zabiję cię, draniu!
On jest naprawdę głupi. Naładować i bam! Obije cię ryj! I kto jest teraz silniejszy? Z Wiedźminem nie zadziera się. Wow, wyleciał. Zrobił kółeczko takie malutkie. Czy, czy ja go zabiłem? Chwila, czy on, on, on chyba się, on, on się nie rusza. O, żyje, na szczęście.
Puh, pomiot czarownicy. Wygrałeś, bo rzuciłeś na mnie urok.
Uratowałem ci życie, niewdzięczniku. Z kuroliszkiem nie ma żartów.
Nie cwaniakuj, bo następnym razem dam ci wycisk.
Chyba rzuciłem na ciebie urok pijanej pięści, idioto, nawet nie wiesz, o czym mówisz. Dobra.
Wygrałeś. Tym samym zyskujesz prawo do zabicia bestii z kanałów.
Czuję się niemalże dumny.
Nadal chcesz zabić tego potwora? Nie stchórzyłeś, aby?
Że niby ja?
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Talara?
Tak, kretynie, ten właśnie.
Mogę go dostać?
Do odebrania u Siemka. Resztę twoich rzeczy będziesz mógł zabrać ze schowka po wykonaniu zadania.
Dobrze.
Jeszcze jedno. Płacę ekstra za głowę bestii. Najlepiej nieuszkodzoną.
Zobaczymy, co da się zrobić.
Wygląda na to, że będziemy w tym rozdziale mogli trofea dawać Vincentowi, tak? Tajemnica Berengara. Ta, musimy pogadać z pacerem, bo ten miecz mógł należeć właśnie do Berengara, skoro on tutaj był, nie? No cóż, no cóż, no cóż. Klawisz Siemko. No, krzywy ryju, dawaj mi miecz.
Miecz. Gdzie ja go miałem?
Pośpiesz się, nie mam całego dnia.
A, tu jest. Skonfiskowaliśmy też jakieś eliksiry. Wiesz pewnie, jaki zrobić z nich użytek. Powodzenia! <laughs> Gdy wykonasz zadanie, odbierz swoje rzeczy z depozytu za kratą.
Na pewno się o nie upomnę. Potem dopadnę magistra.
Głupiś. Magister to charakternik, człowiek od mokrej roboty. Ważniejszy jest ten, który nim kieruje. Szef. I tak pewnie nie dasz rady. Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, yy, koncesje.
Chyba koneksję. W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta. Najpierw przeżyj spotkanie z Kuroliszkiem.
O to ty się nie martw.
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko, co zostawiłem.
No to idziemy do kanałów, hej. O, starzy znajomi. Co ty mu jesz? Czy on mu gryzł pomiędzy nogami? Witam, jestem Geralt. Wiesz co robię? Lubię zabijać potwory. A tak się składa, że ty jesteś potworem. To jest strasznie fajna scena, jak po prostu sobie przechodzi i bam. A gdzie się nagle podział ten, no koleś? Dziwna sprawa. No to weźmiemy krzesiwo, się przyda, kurde, masy, o, bułeczka. W pierdol nie mieli zbyt dobrego jedzenia, więc się przyda i sobie teraz zjem bułeczkę. Hom nom nom. Dostaliśmy też jakieś eliksiry. Kot, ta. No to fajnie. Krzesiwo, zamieć, tak, ciekawa sprawa, kot. Nie wiem, kot się tutaj nie przyda chyba. I tak widzimy wystarczająco dużo, zapiszę grę. Nie będę pił tych eliksirów, zamieć by się przydała może, ale to spowalnia grę strasznie. O, a no tak, tam coś jest. Widzieliśmy przed chwilą cień. Rycerz!
Co ty tu... A, Wiedźmin.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać i nie pochwalę się resztą zmian anatomicznych.
Przepraszam, nieznajomy. Jestem Zygfryd, rycerz zakonu płonącej róży. Nie chciałem być niegrzeczny, po prostu pierwszy raz widzę jednego z waszej konfraterni.
Jestem Geralt, Wiedźmin, jak trafnie zauważyłeś.
Czuję się zaszczycony.
Wiele dobrego słyszałem o wiedźmińskich technikach walki.
Pozwolisz, że darujemy sobie grzeczności. Mam tu zadanie do wykonania i chciałbym się szybko uwinąć.
Kuroliszek, prawda? Tak się składa, że do kanałów sprowadza mnie ten sam cel.
Porozmawiajmy.
Tak, Geralt?
Ciekawą masz fryzurę, człowieku, naprawdę bardzo fajna. <laughs> O nie. To ja już mam lepszą, znaczy się Geralt. Mm, chcesz zabić kuroliszka, sądzisz, że sobie poradzisz?
Chcesz zabić kuroliszka? Sądzisz, że sobie poradzisz?
Święty płomień poprowadzi moje ramię.
A mogę wiedzieć, co skłoniło rycerza płonącej róży do wyprawy w kanały śladami bestii?
To proste. Bestia zagraża Wyzimie i trzeba ją usunąć. Zakon od dawna tępi potwory. Z bardzo dobrym skutkiem.
A zatem konkurencja dla Wiedźminów.
Mówiąc otwarcie, jesteście reliktami. Ilu Wiedźminów jeszcze żyje? Kilku? Góra kilkunastu. Nie stanowicie konkurencji. Poza tym zakon nie każe sobie płacić za ratowanie ludzi od niebezpieczeństwa.
Tak, a lśniące zbroje i zamki warowne ufundowały wam dobre wróżki.
Nie chcę się kłócić. Skoro jesteśmy tu obaj, nie ma sensu ustawiać się w kolejce do potwora, szczególnie że w kanałach jest też sporo utopców. Co powiesz na połączenie sił? Chętnie przyjrzę się twoim technikom walki i zaręczam, że nie noszę miecza od parady.
Niezły pomysł. Chodźmy razem.
Zatem prowadź, Wiedźminie.
Mamy party membera, towarzysza, jej, dobra, srebrny miecz, w ogóle nie pokazałem nic o srebrnym mieczu. Srebrny miecz różni się od tego, od, od stalowego miecza, że jest na inne potwory, tak jakby. Obydwa miecze są na potwory, stalowy i srebrny, ale srebrny, jak tutaj jest napisane, jest tylko na potwory, a stalowy można też zabijać ludzi, jak tutaj Zygfryd na przykład. Stalowego nie mam, to więc Zygfryda nie zabiję, a ten paskudny pierścień może sobie wyjść, bo nie, nie będę go potrzebował. I bym powiedział, że przygotuję się teraz na... No Arda. Niech będzie Ardy. A może Igni, a może Ard. Weźmiemy Arda. Oraz styl grupowy? Nie, szybki styl, kurde. Weźmiemy styl szybki, dobra. Chociaż jest ich trochę więcej. No dobra, obojętnie. Pojawiło się ich nieco więcej, więc yy, zmieniamy styl na szybki. Na, na grupowy, znaczy się B M. Kurde, cała zgromadka, kurde, komitet powitalny. Aha, nikt nie powstrzyma ludzkiego pogotowia. No dobrze. Zbieramy szczątki? Nie, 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 wybredny się zrobiłem trochę, nie idziemy. O, fajnie. Z drogi! Chamy. No to fajnie, Wiedźmini mają konkurencję, jak widać. Styl jeszcze grupowy, no ale mam włączony, ale mamy konkurencję. Czyli nasi kochani rycerze, którzy nie każą sobie płacić, ta. Fajnie. Nie każą sobie płacić, ale dobrze, no fajnie. Po co oni to w ogóle robią? Za wieczny ogień, tak, no. Dobra, obojętnie. E? Słyszałem coś? Tak, chyba gdzieś słyszałem krata. Zamknięte pewnie.
Oczywiście nie mogę przejść, kiedy tutaj jest jed jeden utopiec.
Miecz zakonu!
Miecz zakonu, ta. A ja ci pokażę, jak wygląda Fusroda. To wtedy już nigdy nie się nie odezwiesz do mnie. No fajnie, zamknięte tutaj jest, więc ym, później te kanały jeszcze bardziej zbadamy. Ale wszystko później. Ciało rycerza. List do rycerza Erika. Klucz. Zardzewiały, zardzewiały klucz z podobizną lwiogłowego pająka. I dziesięć orenów. Zostawimy tutaj klucz i to coś innego. Tak? Dlaczego? Bo poszliśmy nie w tym kierunku. To jest osobne zadanie, tak jakby, takie niekoniecznie zadanie, ale jest to jedna rzecz, którą możemy zrobić później, więc wrócę tutaj do kanałów i zbiorę to wtedy. Bo moim zdaniem fajnie tak um, zrobić to wszystko razem, a nie, że znajdę tutaj i później wrócę do kanałów. W następnych odcinkach wrócę sobie tak po prostu do kanałów i tutaj y, spróbujemy tutaj zobaczyć, jak to wygląda. I to jest kuroliszek, ludzie! Wielki kuroliszek! Wow, świetnie. Tylko nie wiem, czy teraz um, eliksir wziąć, czy nie, bo to też jest taki mini boss, ale... No cóż. Tylko kurde, nie wiem, jaki styl jest na niego dobry. Shit. Dzięki, rycerzyku, dzięki, dzięki, <laughs> dzięki, bo mnie powalił gnojek. Ech. Wstawaj, Geralt, wstawaj! Znowu? Wczytam. Tak nie walczy... Tak... Tak nie walczy Wiedźmin. On chci-, ten koleś chciał zobaczyć, jak ja walczę. Zygfryd mówił, że zobaczy, jak sobie Wiedźmin walczy. A ja tutaj wchodzę i się normalnie... Jak taki dzieciak się bije. Mm. Może styl silny, co? E, wezmę... Arda. I go dobiję. No nie da się. Dobra, więc jednak szybki styl.
Płonąca róża!
Morda, Zygfryd. Kurde no! Dlaczego nie powalisz Zygfryda, powiedz mi, gnoju? I jeszcze go nie trafię moim atakiem, no cudownie. No ja pierdzielę, co on robi? To czemu atakuje cały czas mnie, a Zygfryda w ogóle ignoruje? Tak wyglądają techniki wiedźmińskie. Oczywiście, że tak wyglądają techniki wiedźmińskie.
Zawsze wierni płonącej róży!
O, Geralt, mógłbyś tutaj te kombosy jakoś wykonywać odpowiednio, a nie zachowywać jak pindol. Gnoju, wstawaj! Wstawaj, idioto! Walczę tak jak zwykle, a <laughs> jakoś dziwnie się zachowuje gra. Huh, no ja go dobiłem, no na szczęście, parę razy walnęło mnie, ale okej. No, pochwal mnie.
Kuroliszek pokonany. Teraz musimy się stąd wydostać.
Udało się, ale chyba nie damy rady wrócić tą samą drogą.
Chodź za mną, doprowadzę cię do wyjścia. Weź ze sobą głowę kuroliszka. Vincent dobrze płaci za podobne trofea.
Dobrze, chociaż to paskudztwo obrzydliwie śmierdzi.
Ty też się nie myłeś już parę dni, więc nie narzekaj. Pióro Kuroliszka, Sefira, Malkat.
Hmm, ciekawe, jest to quest, jest to fabularny przedmiot. Sefira symbolizująca królestwo. Być może będzie to jakieś ciekawe zadanie. Jak myślicie, będzie to jakieś zadanie? <laughs> No oczywiście, że będzie to zadanie. Zobaczycie jakie w każdym razie. Ta, jak ja to kocham, wiecie?
No chodź, chodź. Nie mamy całego dnia.
Wiecie, wiecie co? Naprawdę. W, w Harrym Potterze było to dobre, że postacie, które mnie prowadziły, były szybsze ode mnie, nie można było ich dogonić. A tutaj ja ich cały czas wyprzedzam. Cały czas wyprzedzam postacie. Czy to... Nie mogliby zrobić, że tak, że nie mogę prześcignąć postaci, cały czas wy, oni mnie gdzieś prowadzą, ja jestem szybszy od, szybszy od nich. To jest głupie.
Wyjście z kanałów to te drzwi za mną. Tutaj się rozstaniemy. Jednak...
Cicho. Słyszę kroki.
To dziwne. Mało kto ma odwagę się tu zapuszczać.
No.
Znaleźliśmy siwego skurwiela.
<laughs> Znaleźliśmy że siwego skurwiela. Najlepsze powitanie, jakie kiedyś słyszałem. Ach, muszę walczyć srebrnym mieczem z ludźmi.
Zawsze wierni płonącej róży!
Ciekawa sprawa. No co? Przecież go unieruchomiłem, a ten co? A, silny styl, dlatego nie zadziałało takie po... <laughs> Wywrócił się, o co ty się wywróciłeś? Czy on cię przypadkiem zabił? Ten? Sztylecikiem? <laughs> Wstawaj. U Kuroliszka to ja rozumiem, ale taki koleś?
Starzy znajomi.
Powiedzmy, zbiry ze znakiem salamandry prześladują mnie już od jakiegoś czasu.
To ciekawe. Kto wiedział, że będziesz w kanałach? Kto zdążyłby zwołać bandytów?
Kapitan straży, który mnie aresztował, klawisz z więzienia i więźniowie. Walczyłem z Kuroliszkiem, żeby odzyskać wolność.
Jeśli chodzi o przywódcę tych zbirów, grono podejrzanych jest niewielkie. Wiesz co? Mam w Wyzimie znajomego detektywa. Idź i porozmawiaj z nim.
Niezły pomysł. Może fachowiec będzie mógł mi pomóc. A co ty zamierzasz?
Muszę załatwić kilka spraw na posterunku zakonu. Potem poszukam innej bestii. Świat nadal jest pełen potworów.
Widziałem, że umiesz sobie z nimi radzić. Ja tymczasem udam się do lożku. Muszę odzyskać moje rzeczy.
Sprawdź wszystko dwa razy. Siemko ma nie najlepszą reputację.
Wynośmy się stąd.
Oto klucz otwierający drzwi do miasta. Zamknąłem je kilka dni temu, żeby Kuroliszek nie wydostał się na zewnątrz.
Dzięki. Wolałbym nie wracać tą samą drogą.
Gdybyś jeszcze kiedyś zawitał do kanałów, może się spotkamy. Czasami wyprawiam się tu na poszukiwanie potworów.
Święta misja ochrony ludzkości i tak dalej, co?
Niepotrzebna ironia. Jesteśmy po tej samej stronie. Kiedyś to zrozumiesz.
Do zobaczenia, Zygfrydzie.
Cieszę się, że cię poznałem, Wiedźminie. Gdybyś się za mną stęsknił, będę na posterunku w Wyzimie.
Vincent Miles, nowe zadanie, podejrzany. Musimy teraz iść do tego detektywa i z nim pogadać, a broszki salamandry mi się oczywiście zawsze przydadzą. Będzie można je później sprzedawać, jak zawsze lubię powtarzać. Ach tak, detektyw, detektyw. Jak ja lubię detektywów. Jestem fanem <laughs> gier detektywistycznych, jak na przykład, no, detektywistycznych, na przykład coś podobnego jak Phoenix Wright. Um, to też trochę taka detektywistyczna gra, chociaż jest się tam prawnikiem. Ale można to porównać też do detektywistycznych e, rzeczy. Oraz lubię też anime o detektywa, Detektyw Conan, lubię też Sherlocka Holmesa i tak dalej. Lubię bardzo detektywów w każdym razie.
Wyzima klasztorna. Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
Bardzo ładnie to z góry teraz wyglądało, ludzie. O! Można tu coś włożyć, tylko nie wiadomo co. Rzeźba, hmm, zapamiętajmy to sobie. Dobrze, ludzie, wyzima klasztorna.
Będzie się można kąpać.
He? He? Co? Co?
A deszcz pada i pada.
Kto to jest? Kto to jest? Dlaczego tutaj cień jest? Tu, tu ktoś stoi? Czy może ty... Czy może twój cień tak daleko sięga?
Deszczóweczka dobrze robi na włosy.
Dzi- dziwne.
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
W rynsztokach będzie się można kąpać.
No cóż ludzie, wyzima klasztorna tak w ogóle. Hmm. A tu jest od razu dom detektywa przy wyjściu, ha. A tu jest wyjście, tak? Dobra ludzie, w każdym razie tutaj zakończę odcinek. Um, w następnym odcinku, skoro już tutaj jesteśmy, pójdziemy do domu detektywa.
A deszcz pada i pada.
I wiem, wiem, że to jest głupie, bo mam tylko srebrny miecz, a później zobaczycie zresztą, ale że powinienem teraz iść do lożku najpierw, ale skoro już tutaj jestem, ja zawsze tak robię, że wchodzę do domu detektywa.
W rynsztokach będzie się można kąpać.
Zawsze tak robię. Więc moim zdaniem nie będzie problemu. Wiem, że to jest głupie, ale okej. Pójdziemy do detektywa w następnym odcinku.
A deszcz pada i pada.
Na razie ludzie, cześć, bye.